To mamy pierwszy wschód słońca na Fulido. Dzień się zaczyna. Dzisiaj pierwszy trening. Dziewczyny się szykują na tak zwany trening zapoznawczy. Tam sobie pan w kajaczku łowi ryby. Czaple latają. Oczywiście od rana, jak na każdej porządnej wyspie, pan zamiata liście, które spadły. I to się praktycznie dzieje cały dzień. Cały czas ktoś zamiata te liście. Chłopaki oczywiście łowią ryby. Wiadomo. Od rana to się robi. No tylko łowi ryby. A ja, korzystając z tego, że mamy pierwszy dzień, to wam opowiem, co ze sobą zabrałem na taki dzień zdjęciowy, poranny. No te palemki to chyba wyglądają fajnie. No to zabrałem ze sobą oczywiście w moim plecaczku Shimoda, którego recenzję nagrałem na Bali, ale jej jeszcze nie wrzuciłem. Ale jak wrzucę, to dam link. Ten, co się pokazuje tu albo tu. I w środku mam Mavica trzy Pro. Lubię go. Już w styczniu kończą mi się raty za niego. W tym zestawie combo przydaje się szczególnie na łódce, jak wypływamy gdzieś dalej. Trzeba polatać kilka razy tej z powrotem. No to te trzy baterie jednak się przydają. Ajajaj. Na bosaka chodzę. No bo tutaj się w butach nie chodzi. No i oprócz tego mam Canona R pięć, którego bardzo lubię za to, jak się nim fotografuje. I od niedawna też, w momencie, w którym się obudziłem, że mogę nim nagrywać, to jest to też moja ulubiona kamera. Więc Blackmagic już coraz mniej jest wykorzystywany do kręcenia.
I zabieram ze sobą po prostu tego Canona, kręcę w tym profilu płaskim C log trzy, który, jak się okazało, po przejściu na DaVinci daje mi naprawdę spore możliwości. Może nie tak duże jak na... Nie tak duże możliwości jak mam na tym Byrawie, aczkolwiek jest o tyle fajnie, że plik waży dużo mniej, co zdecydowanie na takich wyjazdach, gdzie nie mam dostępu do swoich dysków, mi pomaga. A jest tak naprawdę do urobienia bez większego problemu. O, wielkie pontony. Jest tak naprawdę ten plik z Canona do urobienia. Po tych wszystkich aktualizacjach już się tak ten aparat nie przegrzewa. Więc po prostu sobie zabieram ze sobą tą R pięć. Yy, mam tam jeszcze Canona R sześć, który się przegrzewa. Także jak kiedykolwiek będziecie próbowali coś nagrywać na Canona, to niestety, ale ten Canon R sześć mimo wszystkich aktualizacji grzeje się. A szczególnie w takich warunkach, no to nie daje rady po prostu. Odmawia współpracy. I co? Filtry N D mam do tego wszystkiego, no bo jak wiadomo nie ma tam wbudowanych filtrów. Yy. I to wszystko, mam mocowanie ze Small Riga, takiego mini klampa. Będę do tego mocował kamerę do timelapsów. Tak naprawdę większość teraz już nagrywam z ręki. Wziąłem co prawda ze sobą Ronina, ale pewnie nie wykorzystam. Tak jak na Bali nie wykorzystałem ani razu. No może raz wykorzystałem na Bali. Ale nie wiem, czy to ujęcie weszło. Więc to wszystko, co mam chyba w plecaku. Pilot do drona. Nie korzystam z tego pilota, którego trzeba, wiecie, złożyć razem z telefonem, bo uważam, że to jest bez sensu. Ten, który dają tam, ten R C jest wystarczająco jasny. Tutaj nasadzili drzew, wam powiem. Nie było tak. Ale może to będzie fajnie nawet i zobaczymy. Mm.
Także co? No ten pilot fajny. Mam tam baterię, filtry N D do drona, filtry N D do kamery. Z obiektywów to mamy Samyanga yy, osiemdziesiąt pięć. Samyanga mam osiemdziesiąt pięć milimetrów tego jeden cztery. Bardzo go lubię, lekki jeden cztery, w miarę ostry. Yy, pięćdziesiątkę, tą jeden osiem, ze względu na to, że jest jeden osiem, jest mała, jest lekka i dość jasna. I zabrałem jeszcze ze sobą szesnaście milimetrów do timelapsów. A teraz się zastanawiam, jakby to nagrywać, w którą stronę dziewczyny ustawić. Tutaj troszeczkę się dużo dzieje, więc zastanawiam się, czy czasami nie pójdziemy tam jeszcze dalej. Na sam ten cypelek. Morze dzisiaj spokojne, także mam nadzieję, że na rekinach dzisiaj się będzie nagrywało. Luks. Przełączyłem z dziesięciobitowego dyloga na dziesięciobitowego normalnego. Wydaje mi się, że to... O, czarny jestem. Autoekspozycja i jestem ładnie oświetlony. Wydaje mi się, że... No, powiem tak szczerze, nie chce mi się robić tego profilu, ale zaraz włączę sobie tego dyloga i zobaczymy, czy to rzeczywiście jest taka różnica. O, dałem teraz tego dyloga. A, jeszcze nie powiedziałem, czy nagrywam. Nagrywam teraz y, tą kamerą nową Osmo Action pięć Pro. Agatka kupiła, także mamy wyjazdową kamerę. O, idzie czapla, spróbuję wam pokazać czaplę.
No. Słynna czapla. No i co? Bawiłbym się tutaj, powiem wam, w ustawienia tego czasu, tego I S O. Ale no to nie jest kamera chyba, jak na ten moment dla mnie, do której mam cierpliwość w ustawianiu tego wszystkiego, bo wszystko się bardzo, bardzo szybko zmienia. Tam już możecie widzieć wschód. Ja ustawiam kamerę na timelapsa. I już, no. Co miałem chyba powiedzieć, to powiedzieć. Co miałem w plecaku, to powiedziałem. Czyli drona R pięć, R sześć plus e, szesnaście, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, ta kamera i Mavic. Także tak to wygląda. Wszystko w Shimodzie. Życzę wam miłego dzionka. Czekam na dziewczyny, rozkładam timelapsa. Trzymajcie się. A właściwie to może nie trzymajcie się, bo jeszcze nagram może coś, jak będziemy płynąć na rekina. To może nagramy. Także taki dzionek, tak się zaczyna. No. A, no i właśnie to przed chwilą jeszcze było nagrywane w ekspozycji manualnej. Tam chyba dałem I S O sto i czas jedną pięćdziesiątą. Tylko że no właśnie ta kamera chciałbym, żeby była taka, żebyśmy mogli sobie używać. O, że na przykład chcę być tak, chcę się odwrócić i tu mam światło i się ustawia samo. I tu też mam światło i się samo ustawia. I jak nawet dam tak, żeby mi oświecało z tyłu, to i tak podnosi ekspozycję na mnie. Taka kamera mi się marzyła i taka jest. Tak będzie wykorzystywana. No a... No dobra. Zapakowani już jesteśmy. Maska jest. Idziemy na łódeczkę. Będziemy nurkować z rekinami. No i co? Zdjęcia rano zrobione. Teraz właśnie będziemy jechać na nurkowanie. Dziewczyny już czekają.
Ja uciekam do cieniu, bo zanim łódka podpłynie, to nie chcę się zjarać za bardzo. Nie lubię, jak mi tak świeci. Wzięliśmy Osmo dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dronę. I o, i tyle. Idziemy nurkować.
Magda, dwie Magdy. My pilnujemy łódki we trzy. Tak.
Trochę się opali.
A nie biały jak ruda.
Mosa. Brand new thing.
Boże, jakie są, jakie są wyćwiczeni, no nie? Tutaj
Uuu, nice. Carbon.
Yeah.
Mosa. Nice. Mamy podwózkę.
W Tajlandii.
Dziewczyny na kipę.
You drive?
Okej. I drive.
Yes.
Come. The best driver on the island. Ronisan. Ojej, to szczęście, że ja mam.
Jedziemy sobie na trening. O, Jimmy. E!
Lokalny transport.
Dziewczyny idą, a my jedziemy.
Dość, dobrego.
Widać.
Jedzie!
E, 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 e! Z drogi, śledzie, bo król jedzie! <laughs> O. Bueno. O! E! O! Off-road. Tak. Do pracy nie chodzę na nogach, tylko mnie wożą. O. I tak, to właśnie jest. A dziewczyny tutaj. O.
Ale wy to potraficie ustawić, no.
W życiu trzeba mieć szczęście.
O, Roni. Thank you. Grazie, grazie mille. No. No i zaraz do pracy znowu.
Wow, jakie koło!
Koło. Pokaż to koło.
Tyłek też mam. Dzień pierwszy. Jak na nowicjusza przystało.
A Agata, chyba powiem ci, że startujesz w konkursie. Chyba konkurs jednak będzie do wygrania.
O, myśmy skończyli właśnie drugi dzień. Była próba, była próba Osmo Action pięć Pro na morzu. Także na, nagrywanie na morzu, a właściwie to nagrywanie pod wodą to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy. Trzeba bardzo dobrze ogarniać. I nurkowanie, i pływanie, i nagrywanie, i nieoddychanie. Wrzucę coś tam. Udało nam się zobaczyć yy, delfiny. Złapałem coś tam z drony. No i co? Fotografowanie skończyłem po zachodzie. Klasycznie osiemdziesiąt pięć, żeby nie wchodzić za bardzo w paradę. No i R pięć do tego. Część zdjęć z pierwszego treningu już obrobiłem. Także dokończy się zaraz eksportować wszystko. Dołożę tylko to teraz. I pierwszy dzień będziemy mieli zamknięty. Kilka ujęć z drona. Wrzucę kilka ujęć spod wody. Asem nagrywania pod wodą jeszcze nie jestem, ale mam jeszcze czas. Młody jestem, trzydzieści cztery lata. <laughs> Jeszcze dużo przede mną. No i tyle. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich y, oglądających. Y, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i dajcie y, lajka. Zostawcie suba. No i tyle. Co tam wam mogę więcej powiedzieć? Ludzie się kąpią. Piękny zachód jest. Agacinka zrobiła super trening. Dziewczyny zadowolone. Aj, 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 koral. No i tak.
Jutro ruszamy rano na rekina wielorybiego. To będzie wyzwanie dopiero. Ale mam nadzieję, że go znajdziemy.
Co?
Mam nadzieję, że znajdziemy.
Ale był trening ekstra. Jutro się nie ruszymy.
Jutro się nie ruszymy.
Ale jutro się nie musimy ruszać dużo. Chyba że przypłynie do nas król oceanu.
Rekin.
To wtedy będziemy musiały szybko za nim pływać.
Jak będziemy popitalać.
Będziemy popitalać.
Się uda.
Ale nóżki będą zmęczone.
<laughs> Agacinka dzisiaj zagotowała trochę tematu.
Zagotowałam, tak. Sama się zagotowałam.
Ojej. No i tak.
Ekstra.
Także co, zostawcie lajka, dajcie suba.
Dajcie suba, zostawcie lajka yy, i napiszcie komentarz.
No, ciao.
Czy my dzisiaj jemy na plaży?
Uuu, na to wygląda.
Na plaży dzisiaj jemy. Ale, ale, ale będzie. Na cześć tych delfinów.
Kasza.
Gdzie kasza? Nam powiedzieć, że idziemy dzisiaj na plażę.
Tak.
Zobacz, kamerę i ucieka. A widać, to jest szeroki kąt, widać cię i tak.
Zero.
<laughs>
Kasza w krzaki?
A myślałam, że się schowam przed wami. A co wy tak od drugiej strony idziecie?
A, zaszliśmy was.
Zaskoczenie.
Bo my teraz trenujemy w innym miejscu, wiesz? Bo tam, gdzie trenowałyśmy do tej pory, są leżaki i turyści, więc trenujemy na samym cyplu. Jest dużo przyjemniej tam.
Ja tylko na plaży się złego pomysłu. Ani nikt nie odbiera. Ja nie wiem, co mi teraz robią.
Kasza. Agatka.
Wesoła ekipa w komplecie.
Jest, to jest e, ekipa, tak zwana kadra.
Kadra. Kadra obozowa.
Kadra obozowa to my. Czemu nie?
Takich trzech, nie, jak to się mówi?
My?
Takich dwóch jak nas trzech nie ma ani jednego.
Nie ma. Ani jednego.